Dzień dobry, witaj na kanale Okiem Belfra. Ja jestem Damian, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o ustawie potocznie nazywanej Lex Czarnek. O co w niej chodzi? Czemu tak dużo szumu wokół niej? Zapraszam. Przemysław Czarnek.
Pierwszym podstawowym celem i funkcjonowania rodziny, i funkcją rodziny jest funkcja prokreacyjna. No to jest, zwierzęta to wiedzą, dziki to wiedzą. Dziki to wiedzą w tych zaroślach, prawda, i w tej, tej kukurydzy, a my nie wiemy. My zatraciliśmy w ogóle instynkt samozachowawczy jako gatunek.
Polityk Prawa i Sprawiedliwości i zarazem urzędujący minister edukacji i nauki. W przeciągu całej swojej kariery jako minister wpadł już na kilka fantastycznych pomysłów. O jednym z nich mówiłem, czyli o podwyżkach dla nauczycieli. I to będą podwyżki tak w grubym skrócie, że pieniądze weźmiemy z jednej kieszeni i przelejemy je do drugiej. Ale więcej o tym w moim odcinku. W tym momencie znajduje się karta, kliknij w nią i obejrzyj, żeby dowiedzieć się więcej, jak te podwyżki dla nauczycieli mają wyglądać. Minęło kilkanaście dni nowego roku i okazuje się, że w edukacji wydarzyło się już bardzo dużo. trzeciego stycznia otrzymaliśmy wypłaty. W sensie wszyscy nauczyciele otrzymali już wypłaty i okazuje się, że mnóstwo z nich otrzymało wypłatę mniejszą niż zazwyczaj. I kiedy to wypłynęło, to Ministerstwo Edukacji i Nauki rzuciło w świat informację, że to nieprawda, nauczyciele, zaprzestańcie tych kłamstw, kuratorzy nam powiedzieli, że wszystko jest ok. czwartego stycznia Ministerstwo Edukacji i Nauki na swoim fanpage'u na Facebooku napisało: Oświadczenie M E I N w sprawie nieprawdziwych informacji dotyczących wynagrodzeń nauczycieli. Nieprawdziwych. Ministerstwo Edukacji i Nauki informuje, że zakończyło się spotkanie z kuratorami oświaty z całej Polski. Dotyczyło ono rzekomego zaniżenia wynagrodzeń nauczycieli, które miałoby wynikać z wejścia w życie przepisów z zakresu Polskiego Ładu. Żaden kurator oświaty nie potwierdził tego rodzaju sytuacji. W związku z tym M E I N apeluje o niewprowadzanie w błąd opinii publicznej.
Panie ministrze, nauczyciele twierdzą, że zostali dotknięci, przynajmniej niektórzy z nich, e, Polskim Ładem w ten sposób, że dostali mniej pieniędzy. Ja przypomnę, że pan jeszcze czwartego stycznia, no to chwalić Boga, e, chwalić Boga niespełna tydzień temu pisał, że proszę o zaprzestanie dezinformacji dotyczących rzekomego negatywnego wpływu Polskiego Ładu na wynagrodzenie nauczycieli. Nauczyciele dostali mniej na rękę i mówią, hej, gdzie rzekomy? No naprawdę dostaliśmy mniej, mniej pieniędzy.
A kiedy okazało się po kilku dniach, że jednak nie jest ok, to minister Czarnek powiedział, że wszystko zostanie wyrównane. Czy było przepraszam? <laughs> No, pytanie retoryczne. Żeby zrozumieć, o co chodzi w Lex Czarnek, trzeba wiedzieć, jak funkcjonuje szkoła, a to wcale nie jest takie łatwe ani proste, jak wydawałoby się na pierwszy rzut oka. No bo oczywiście w szkole mamy uczniów, mamy nauczycieli, no ale najważniejszy jest dyrektor. I to prawda, w szkole oczywiście najważniejszą postacią jest dyrektor, ale on wcale takiej dużej władzy nie ma, jak mogłoby się wydawać, bo nad nim są jeszcze dwie instytucje, które go kontrolują, znaczy nie tylko jego, ale całą szkołę, to w jaki sposób ona funkcjonuje. W naszym kraju władza jest podzielona na władzę centralną oraz na władzę zdecentralizowaną. Władza centralna to wiadomo, w Warszawie, parlament, rząd, natomiast władza Ta zdecentralizowana to są samorządy, których, które wybieramy sobie podczas wyborów samorządowych. I tutaj podział również jest, jeżeli chodzi o kontrolę nad szkołą. No bo szkołę kontroluje kuratorium, to jest twór, który funkcjonuje przy Ministerstwie Edukacji i Nauki, czyli twór funkcjonujący przy władzy centralnej. No i mamy organ samorządowy, który kontroluje szkołę z ramienia władz samorządowych. To już jest zagmatwane. Czym zajmuje się jedna, a czym zajmuje się druga strona? Samorządy kontrolują szkołę pod względem jej finansowania, czyli odpowiedzialni są za finanse szkoły, za wypłaty dla nauczycieli oraz za infrastrukturę szkoły. Natomiast kuratoria zajmują się nadzorem pedagogicznym, czyli to, czy nauczyciele dobrze wykonują swoją pracę, czy realizowana jest podstawa programowa. Ale jeśli spytacie większości nauczycieli, jak oceniają pracę kuratoriów, no, dałbym sobie uciąć prawą rękę, że większość wypowie się negatywnie. Nie powiem, że wszyscy, ale większość tak. Ja w przeciągu swoich już prawie dziewięciu lat pracy w szkole, no nie miałem raczej zbyt wielkich przyjemności z kuratorium, no ale cóż, od tego jest nadzór pedagogiczny, żeby kontrolował, więc wiadomo, kontrola nie jest niczym przyjemnym, natomiast hmm, teraz w tym kuratorium to się sporo pozmienia. Tak jak już wspomniałem przed chwilą, kuratoria ściśle współpracują z ministerstwem. Ministerstwo oczywiście obsadzone jest przez polityków Prawa i Sprawiedliwości na czele z panem Przemysławem Czarnkiem. I okazuje się, że wraz z tą ustawą Lex Czarnek władza kuratoriów nad szkołą rośnie. W jakim sensie? Przede wszystkim to, że jeżeli według kuratoriów dyrektor źle będzie pełnił swoje obowiązki, to nie będzie zbyt dużego problemu, by pozbawić go jego funkcji i to będzie po prostu zwolnienie bez okresu wypowiedzenia. Sytuacja bez precedensu, tak więc jest zagrożone to, w jaki sposób będzie funkcjonowała być może twoja szkoła. Na pewno sobie zdajecie sprawę, że w szkołach odbywają się różne zajęcia pozalekcyjne. Niektóre są prowadzone przez nauczycieli uczących w danej szkole, ale przecież to jest jasne, że w wielu szkołach, może nie we wszystkich, ale w większości odbywają się zajęcia organizowane przez jakieś stowarzyszenia, instytucje, ugrupowania, które nie współpracują ściśle ze szkołą, które nie są przez szkołę zatrudnione, ale prowadzą sobie na przykład jakąś działalność gospodarczą. I do tej pory wyglądało to w taki sposób, że dane stowarzyszenie na przykład spotykało się z dyrekcją, prosiło o to, by mogła przeprowadzać jakieś zajęcia w danej szkole i dyrektor musiał wydać pozytywną opinię lub negatywną przy współpracy z Radą Rodziców oraz z Radą Pedagogiczną. Jeżeli wszystko było ok, to takie zajęcia się zaczynały i można było prowadzić zajęcia dla uczniów. Natomiast teraz to się sporo pozmienia, no bo wraz z Lex Czarnek to tym razem kuratorium będzie podejmować decyzję, czy jakieś zajęcia mogą się odbywać, czy nie. Ktoś się może zastanowić, ale pff, czy coś się zmieni? Kolejna zmiana, pewnie mało istotna. No, w mojej ocenie jest to zmiana bardzo negatywna. To teraz kuratorium będzie miało bata nad dyrektorem, bata nad nauczycielami. Zawsze mieli, ale teraz ten bat będzie dużo cięższy i więcej krzywdy może wykonać szkole. No ale To jest tylko moja prywatna opinia, ale wydaje mi się, że to jest opinia większości nauczycieli, no bo generalnie pan Czarnek nie jest zbyt pozytywnie oceniany przez polskich nauczycieli, tylko że chyba niewiele sobie z tego robi. Inna bajka jest taka, że to teraz kuratorium będzie decydowało o tym, jakie zajęcia będą odbywać się w szkole, a jakie nie. Nie wierzę w to, że jeżeli ktoś, kto będzie jawnym przeciwnikiem Prawa i Sprawiedliwości, będzie chciał przeprowadzać jakieś zajęcia w szkole, że taką możliwość będzie miał. No, wydaje mi się, że na to szans po prostu nie będzie. Kolejny problem. Wielu nauczycieli wybiera się albo na zwolnienia zdrowotne, albo po prostu chcą z roboty odejść. I to nie są jakieś historie wyimaginowane, tylko ja rozmawiając ze swoimi koleżankami, kolegami, nauczycielami, no to takich nauczycieli jest naprawdę bardzo dużo. Nie mówię, że koniecznie w mojej szkole, ale mam przecież wielu nauczycieli uczących w różnych szkołach, w różnych miejscowościach w naszym kraju. Niestety to się dzieje tu i teraz. To nie bajka. Nauczyciele odchodzą i będą odchodzić. Te podwyżki raczej nic nie zmienią. Mnóstwo ludzi odejdzie i za chwilę nie będzie komu uczyć polskich dzieci. W dwa tysiące dziewiętnastym roku odbywał się strajk, który został zakończony sromotną klęską. Brałem w nim udział i czasami się wstydzę, w jaki sposób on się odbywał. No ale cóż, jest jak jest, może kiedyś będzie lepiej. Inna bajka jest taka, że dowiadujemy się, kilka dni temu wychodzi kolejna afera, afera mailowa i dowiadujemy się, w jaki sposób nauczyciele mają zostać dobici, a strajk ma zostać stłamszony. To była zaplanowana akcja zhejtowania działalności pana Broniarza, całego Z N P oraz nauczycieli, którzy strajkują. No i za tą falą hejtu myślę, że poszło mnóstwo ludzi, którzy stwierdzili, że o co tym nauczycielom chodzi? Przecież mają wakacje. No tak, no mamy wakacje. Co prawda nie dwa miesiące, jakby mogło się wydawać, ale mamy. Tak poza tym, no to tak średnio. Pozostawiam was z tą myślą. Martwmy się o polską edukację, bo naprawdę jest o co się martwić. Miłego dnia.